Patrzcie, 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 co on robi. Jest tak słaby. Znaczy słaby, no może uważa, że jest mocny, ale trzeciej puszki nie potrafi postawić na ślepo. No. Boże, jest pewien pod takim wpływem, że pokazuje alkomat 2, czyli to jest razy 4.
Tak.
No.
O, prawie, o, pstrykło.
Aha. No. No.
O, dobra.
O. Ale mówi, że się tym badał.
O, jo pierdolę.
O, szacun.
Potrójna kukurydza zdobyta.
Michał, przybij mu brawa, przybij mu brawa, pobij mu brawa, niech się ucieszy to czwartą.
Dawaj, kurwa, czwarta. Brawo, kurde.
A czwartą daję, czwartą daję.
O, cześć, cześć.
Czekajcie, bo to może być jakaś katastrofa.
Budowlana.
<laughs> Ty, ja cię na murowanie przyjmę.
O pierdolę. A nie, no weź daj.
Ale jedno, nie oszukuj, nie?
A jak macak. I czekaj, my puszek nie mamy.
Nie, weź mi to, Wyrwij mi to.
I czekaj, a czekaj, utrzyma to? O.
Czekaj, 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 czekaj. O, butelkę na koniec, na górę. Tą, co wypił.
No właśnie.
Patrz, patrz, przybij mu brawa!
Ja pierdolę, brawo!
<laughs> Nie zdążył. Nie utrzymało się 30 sekund, słaby jesteś.
No, a my sobie z Marcinem siedzimy. Bajerzymy. Gdzieś ten bogaczyk. Tym bentonitem chyba jest. Ta, jest za bentonitem. Łysy łeb widać. Ty. Jakby co? O, to tu.
Główny śmieciarz.
Tu jest Kamil, jakby ktoś pytał. Tak dla szerokości obrazu. A wieje! Kurwa, dyskoteka gra.
Niemiłosiernie.
Śpi se jebaniutki, nic sobie z tego nie robi. Kukurydzę zabrał, picie zabrał, buty sobie schował.
Nawet czekoladki nie.
Śpi zadowolony.
Ale Michał.